Ahoj, přátelé, dnes budu mluvit k wam česky. Witajcie na kanale Zawodowy Zbieracz Złomu. Ja po czesku troszeczkę mówię, ale nie za dużo. Ostatnio podczas zbierania złomu znalazłem tą oto maszynę i uznałem, że należy jej się godny pogrzeb, ponieważ ma już 39 lat. Została stworzona, czy też urodziła się w Kladne w Czeskiej Republice. O, tutaj jest to elektrická ostředivka prádla, czyli elektryczna wirówka do prania. Rok produkcji 1996 tutaj jest. Oj, telefon wariuje. I tak jest napisane poniżej. Naplň suchého prádla 1 kg, doba ostředování 2 minuty. Ostředování a osetřování provádějte podle návodu. Także już wiemy, jak mamy robić płukanie, chyba i wirowanie. Nieważne, w każdym razie jest to maszyna już 39-letnia i sprawdzałem magnesem. Bęben w środku jest aluminiowy. Wydaje mi się, że należy jej się godny pogrzeb lub też sekcja zwłok. <laughs> Użyjemy dzisiaj płaskich wkrętaków głównie, ponieważ te starsze śrubki, wiecie, one były mniej skomplikowane jak te dzisiejsze, nie? To co? Zaczynamy, co? Na nogi ją stawiamy. Tu od góry widać, że jest pasek skórzany. On był tutaj przyszywany. Nie wiem, czy to oryginalnie było, ale skórzany po prostu. Kiedyś to się robiło, wiecie? Pierwsza śrubka. Zaczynamy demontaż od pierwszej śrubki. 39 lat temu ktoś przykręcał. Chyba że to była taka dorabiany ten pasek skórzany. Nie wiem. No mamy już oddzielone i tam się dostaniemy później. Na razie musimy tutaj poodkręcać pewne rzeczy. Ona takie ma gumowe nogi, żeby dobrze się trzymała podłoża podczas wirowania. Widzicie? Biedna maszyna, no swoje przeżyła. No i życie swoje zakończyła. No.
Tutaj chyba jest taki odpływ, ale trzeszczą te śrubki, moi drodzy. Dobrze, że nogi na takie przystawki są i ona nie ucieka mi po stole. Nie wiem, czy będzie się kręciło w kółko. W środku jest chyba tak, do tego później. No spróbujemy może od spodu. Od spodu. Tak. Tu będzie ciężko, bo będzie nam się kręciło to wszystko. Spróbujemy tutaj. O. Tak, będzie nam się kręciło. I tak, czekam na mój statyw, który zamówiłem sobie, więc na razie jeszcze spauzuję i to zdemontuję. Kto z Was pamięta taki plastik? W takie desenie. No, mieszali kolory. <laughs> No i tak, odkręciłem tutaj ten element. Były tam kabelki. Jest to kawał historii, powiem Wam. No, 39 lat temu te śrubki przykręcał jakiś Czech w Kladnie. Może był to... Nie, tak tego nie zrobimy. Pauzuję, jakoś to muszę unieruchomić. Spróbujemy jeszcze raz. Jakiś Czech w miejscowości Kladno. Może był to Easy, a może był to Zdenek, a może był to Honza. No i przykręcali. Robili porządne maszyny. U nas także to wszystko było inne. Kupowało się jedno na całe życie i wytrzymywało, no tak pół życia, nie? <laughs> Ja mam jeszcze na aucie odkurzacz taki stary. Tam go na aucie zdemontujemy. Dzisiaj demontowałem na aucie, aż mi nogi zaczęły boleć i wróciłem do domu. Zabrałem tą maszynę, myślę sobie, rozkręcimy. No i co się to stało? Nic się nie stało. Tu są dwie śrubki, a ja nie mam takiego małego kluczyka właśnie. To jest szóstka albo siódemka. Spróbuję kombinerkami. Pauza, pauza, pauza. No i tak, kombinerki dały radę. I odsłoniło nam się tutaj o, silnik. Tylko do góry nogami. Musimy obrócić, żeby przeczytać. Stare dobre czasy. W każdym kraju były zakłady. Tutaj jest Mez. Mez Nachod.
I Czeska Republika, tylko że socjalistyczna. I 1300 obrotów na minutę. Nachod to jest miejscowość, gdzie jest Kudowa Zdrój chyba, o ile pamiętam. No a dzisiaj globalizacja. Wszystko produkowane jest w chińskich miastach, fabrykach, gdzie Chińczyk się rodzi, uczy, pracuje i umiera. A kiedyś każdy miał swoje. No dzisiaj globalizacja niestety. Tutaj też spróbuję kombinerkami. Chociaż nie wiem, może gdzieś tam to trzyma wyżej. Postawimy naszą maszynę i będziemy odkręcać tutaj z boku. Damy radę, tak? Czy pauzujemy? Znowu. O. Wezmę, czekajcie, wezmę innego. O, takiego wąższego. Na dworze chłodno, wiecie. Przy kadliku stałem, trochę demontowałem. Aż mi nogi zaczęły boleć i w ogóle wszystko. Myślę sobie, pójdę już do domu. I w domu też można troszkę podziałać. Na specjalnym stoliku do tego celu. Przyjacielu, nie chce się mi to odkręcić. No tak, statyw koniecznie. Zamówiłem, ale jeszcze nie przyszedł. O, idzie. Sypie się z tego rdza, bo to jednak swoje lata i pracowało to z wodą. Są trzy takie śrubeczki. Och, nie. Dobra, pauza. Widzimy się przy otwieraniu. No, niestety nie dałem rady pokazać Wam, jak ściągam tę plastikową obudowę, bo było ciężko. Tu wszystko zardzewiałe w środku. Ale jeszcze pójdzie do skupu złomu, nie? To aluminiowe, już sprawdzałem. Żeby to odkręcić, to tu jest śrubeczka jedna, chyba 12 czy jakoś tak. Zobaczymy. I też płaska jakby w środku. Pauza znowu. Dobrze, że jest funkcja pauzy, wiecie, bo mogłem pójść zjeść obiad. O, takie ciekawe to jest. Widzicie, takie o, metalowe klocki trzeba wyjąć. To jest plastikowa taka część. Oni tak to budowali, że myślą, że to nigdy nie będzie demontowane. Chyba. O, jeszcze nam jeden został ząb do wyrwania.
No nic, jestem mistrzem pauzowania, więc pauzuję. A to aluminiowy dzwon, potem go zważymy. Tutaj jeszcze jest aluminiowy odlew, ale jest łożysko w środku i to łożysko jest stalowe. Smar taki zielony, widzicie? To jest aluminiowe, to da się wybić i madle później kiedyś. Tu jest też taki aluminiowy krążek. To magnes łapie, to stalowe, to plastikowe. No i tak, tutaj żeby wyjąć silnik, to trzeba te śrubeczki dwie odkręcić. Zaraz to zrobimy. No i tak, zważymy sobie złom. Kilo 616. Jak to się robi? Cena po 0,80 groszy. Tu mamy złoty 29. A, tak to działa. Złoty 29 za złom. Ten plastik jeszcze muszę odkręcić. Także zdejmujemy złom. Aha, potem się... Aha, to trzeba save, żeby zachować tamtą cenę. Czyli ile było? Złoty 29? Dobra, teraz czy ja sięgnę, moi drodzy? Tak, sięgnę. Aluminium. Ten dzwon aluminiowy. 936 gramów. Po ile jest aluminium? Aha, bo tu jest cena wbita 0,80. To trzeba chyba wyzerować. Nie, źle to zrobiłem. Teraz wyzerować tą cenę chyba też. Nie wiem, czy to dobrze robię, moi drodzy. No nie, cały czas cena 80 groszy. Chyba C. O, teraz dobrze. Człowiek się uczy na bieżąco, widzicie? 936 gramów aluminium, bo odlew jest po 5 zł. To jest odlew, czy ja wiem? Jakiś taki dzwon. Policzmy po 5 zł. No to jest 4 zł 68 groszy. I tam coś, więc ponad 5 zł mamy. Jeszcze silnik. Silnik sobie zważymy. A zaraz go, moi drodzy. A to tylko z ciekawości, bo nie wiadomo. No, silnik waży prawie 2 kilo. 1900, czyli kilo 900. No i zaraz sobie go rozkręcimy, zobaczymy, czy jest aluminium w środku. Wątpię bardzo. <laughs> Ok, dzięki wago. Na razie prawie 2 kg ten silnik waży. Wyłączamy cię.
Aha, bo tu został magnes jeszcze mój. Magnes waży 6 gramów. To już wiemy. Cyk. I gdzie to jest? Tutaj. Waga na razie skończyła swą pracę. Pan Młotek pomógł mi dzisiaj w pracy. <laughs> Moi drodzy rodacy. Silnik pokazuje, co ma w środku. Piękne. Piękna kolorystyka tego silnika, powiem wam. Myślę, że to będzie miedź. Przejadę nożykiem czy czymś. Zaraz zobaczymy. Ale wiecie co? Zostawimy na później. Kiedyś sobie to, jak już będę miał imadło dostępne w piwnicy, to wtedy będę te wszystkie zwoje aluminiowe. Przepraszam, tfu, chciałem <laughs> powiedzieć miedziane. Oczywiście, wypluj to słowo aluminiowe, człowieku. Aluminiowe jest tu, tutaj jest miedziane. Te zwoje, taka nowa mowa mi <laughs> niechcący się włączyła, nie, bo dzisiaj są aluminiowe, ale 39 lat temu na pewno miedziane. Dziękuję, że obejrzeliście tego filmika. Słaba tu była technika, wiecie, pauzowanie i zatrzymywanie i motanie się, ale dzisiaj coś mi nie idzie robota. Trochę mi tam szła przy kadliku, tutaj na stoliku gorzej. Mam nadzieję, że statyw niedługo przyjdzie i będę mógł już nagrywać jednym ciągiem. Jest takie przysłowie amerykańskie czy angielskie. Dirty hands, clean money, czyli brudne ręce to czyste pieniądze. Także uczciwe pieniądze w sensie, nie? Także to leżało na śmietniku, panie kierowniku. To pójdzie do złomiku. To też do złomiku. A to odzyskamy kiedyś w przyszłości. Dziękuję. Proszę drogich gości za obejrzenie. Jak się to nazywa? Wyższa Szkoła Demontażu Niekompletnego Imienia Zawodowego. Do następnego. Do następnego.